I ruszyły. No, znakomicie It's a Green Thing przyjął start. Wszystkie razem, tu walka o prowadzenie. It's a Green Thing. Tam jest także Lady Gabi, jest również Noble Eagle. No i wydaje się, że Noble Eagle objął prowadzenie. Noble Eagle, Lady Gabi, It's a Green Thing, Napston, Italia Bere, Philbert i Sileroy. Noble Eagle na prowadzeniu, za nim Lady Gabi. Noble Eagle, Lady Gabi, Napston. Noble Eagle, Lady Gabi, Napston, Italia Bere, It's a Green Thing, Sileroy i Philbert. dziewięćset metrów do celownika. Wciąż na prowadzeniu Noble Eagle. Noble Eagle na drugiej pozycji Lady Gabi. Noble Eagle, Lady Gabi poprawia It's a Green Thing. Dużym kołem także Sileroy. I za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadza Noble Eagle. Noble Eagle i ucieka Lady Gabi. Atakuje go Noble Eagle, Lady Gabi. Noble Eagle, Lady Gabi. Noble Eagle, Lady Gabi. Finiszuje także Italia Bere. Noble Eagle, Noble Eagle, dwieście metrów do celownika. Noble Eagle, Italia Bere. Ponawia finisz Lady Gabi. Noble Eagle, Noble Eagle, ostatnie metry i w celowniku pierwsze miejsce zajmuje Noble Eagle, na drugim miejscu Italia Bere i na trzeciej pozycji Lady Gabi.